Witam, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Przerobiłem swój warsztat w kuchni. Jest nowy blat dębowy z kuchni od Ani. Tam półkę sobie zrobiłem na klucze, śrubokręty i różne gadżety. Dwa światła dzisiaj zostały założone, dwa ledziki. No tak jak widać. Wszystko zostało profesjonalnie zrobione. Niby, ale działa. No i tu tarcze wiszą. To biurko też będzie do przeróbki. Kontakcik też został profesjonalnie zrobiony, bo się ruszał. Ten złomek, co był na dworze, został właśnie wniesiony do kuchni dzisiaj. Więc będę miał bliżej go rozbierać. Nie będę musiał wychodzić co chwilę na dwór. Tutaj jeszcze na tej ścianie właśnie też będą narzędzia. Ale to niebawem, bo trzeba też wiadomo dokupić. Tutaj trochę się bawię też z ołowiem. Wypalam go z blaszek odważniki od kół. Tutaj powiesiłem od plazmów tą taką folię. Fajny efekt daje. Na zewnątrz i od środka nic nie widać, bo wszystko się rozlewa.